Cześć, witam Was serdecznie w Domowej Akademii Marzeń. Ja nazywam się Mateusz i w dniu dzisiejszym będę miał dla Was pracę plastyczną, konkretną pracę plastyczną, którą spróbujcie zrobić samodzielnie w domu. Jest do tego potrzebna na pewno kartka papieru. Może być biała, może być kolorowa, od Was zależy. I są do tego potrzebne farby. Na pewno kolor zielony, biały oraz brązowy. Te trzy kolory na pewno mi będą potrzebne. Jeżeli chcecie użyć więcej, śmiało, proszę bardzo. Oraz pędzle z wodą też będą potrzebne. Ważne, żeby były cienkie, nie takie super grube. Lepiej, żeby były w tym przypadku cienkie. A tą pracą plastyczną będą dmuchawce. Będziemy dziś wspólnie robić dmuchawce i będziemy się przy tym świetnie bawić, dodatkowo rozwijając swoje umiejętności plastyczne, manualne i twórcze i kreatywne. Zaczynamy! Do tej pracy plastycznej na początku będziemy używać zielonej farby i będziemy robić łodygę dmuchawca właśnie zielonym kolorem. Na samym początku robimy łodygę z zielonego koloru, dlatego maczamy pędzel w zielonej farbie i robimy łodygę. Ja w dniu dzisiejszym zrobię dwa dmuchawce z Wami i dla Was, a Wy oczywiście możecie zrobić całą łąkę naszych kochanych dmuchawców, które ładnie wyglądają, ale nie zawsze są pożyteczne. Jednak dziś taka praca plastyczna dla Was, do której na chwilę obecną będziemy używać pędzla, ale to jest jedyna rzecz, gdzie będziemy używać pędzla, czyli używamy pędzla tylko do łodygi, następnie będziemy używać naszych palców. Brązowym kolorem będziemy robić tylko jedną rzecz, będziemy malować nasz palec. Tutaj malujemy nasz palec w kolorze brązowym i odbijamy go na końcu naszej łodygi. Pierwszy już jest, teraz drugi.
Świetnie, to już mam. Dlatego teraz będę przechodził do kolejnego koloru. Teraz będzie kolor biały. Dmuchawce mają tutaj takie białe takie kwiatki, które bardzo łatwo strącić. Wystarczy w nie mocniej dmuchnąć lub gdy wiatr zawieje, one od razu spadają z naszego kwiata i wtedy rozsiewają się po polach i łąkach. Mam nadzieję, że już widzieliście piękne wiosenne dmuchawce w tym roku, ponieważ jest ich faktycznie bardzo dużo w niektórych miejscach. Bardzo szybko się mnożą i wyrastają tak naprawdę. A teraz pogoda bardzo sprzyja, ponieważ trochę deszczu, trochę słońca, więc za chwilę myślę, że dmuchawce to będzie piękna rzecz w naszym krajobrazie. Teraz maczamy palec w białej farbie i faktycznie tej białej farby na naszym palcu powinno być dużo, ponieważ będziemy robić kropeczki, które będą przypominały te białe, białe kwiateczki, które spadają z dmuchawcy. Ja akurat wybrałem białą kartkę i muszę się postarać, żeby tutaj białe elementy było widać. One są troszeczkę białe, troszeczkę szarawe. Mi to w zupełności nie przeszkadza. Jeżeli chcecie wziąć inny kolor kartki, bardzo proszę. Dmuchawce mają to do siebie, że mają bardzo dużo tych białych kwiatków na sobie, a niektóre mogą już nawet spadać. Więc spróbujcie ze mną zrobić tą pracę plastyczną i dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszło. Trzymam za Was kciuki, żeby Wasze dmuchawce wyglądały przepięknie.
Teraz możemy troszeczkę upiększyć naszego dmuchawca, dodać do niego liście, troszeczkę trawy i nasza praca plastyczna już za chwilę będzie gotowa dla Was. Proszę bardzo, moja praca plastyczna jest już skończona. Oto dmuchawce, których w chwili obecnej nie brakuje na naszych polach, łąkach czy niektórych ogródkach. Mamy tutaj użycie pędzla oraz naszych palcy. Zabawa kreatywna, dość prosta, łatwo ją wykonać, dlatego można ją zrobić samodzielnie, drogi uczestniku naszej domowej Akademii Marzeń. Zachęcam Was do tego pomysłu i mam nadzieję, że za chwilę zobaczę Wasze prace, dmuchawce w komentarzach pod tym filmem. Bardzo Wam dziękuję za uczestnictwo w dniu dzisiejszym. Wczoraj było tanecznie, dzisiaj jest plastycznie. Zobaczymy, co będzie jutro w Domowej Akademii Marzeń na kanale Fundacji Mam Marzenie codziennie od poniedziałku do piątku. Zachęcam Was do śledzenia naszego profilu i inspiracji, czerpania inspiracji z tego, co się na nim dzieje. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w Domowej Akademii Marzeń.